Cześć, dzień dobry w środę. Dzisiaj mamy środę. Kawusia w rączce. Jesteśmy ogólnie w... Gdzie my jesteśmy? W Kostrzynie? W Kościanie. <laughs> Przyjechaliśmy do Kościana, bo mamy tutaj do załatwienia jedną wizytę u lekarza. Po prostu były najszybsze terminy. No i Marcin znalazł tutaj Park Pirata. Stwierdziliśmy, że przyjedziemy wcześniej, bo z tego, co obczaił w internecie, miało to wyglądać tak jak Park Krasnala w Nowej Soli, więc miała to być fajna atrakcja. No i dojeżdżając na miejsce, <laughs> okazuje się, że wszystkie te atrakcje na zewnątrz są zamknięte, bo jest poza sezonem. Jest otwarty jedynie park trampolin i paintball, także e, <laughs> nic dla nas. Mamy prawie trzy godziny czasu wolnego. Chłopaki nam zasnęli w aucie. No i nie wiemy za bardzo, co robić. Pogoda taka średnia. Przed chwilą trochę padało, teraz przestało, więc zobaczymy. Galerii też tutaj jakiejś większej nie ma. Jest coś na zasadzie jakiegoś pasażu, więc podjedziemy tam, zobaczymy, co tu jest ciekawego. I tak muszę wejść do Rossmanna, także chociaż tyle wykorzystam. No i zobaczymy, może znajdziemy tutaj jakiś park, jakąś kawiarnię, cokolwiek. Także jedziemy i zobaczymy, co ciekawego z tego dnia uda się uratować. Weszliśmy do Action na dział domowy. Tam możecie dostać naprawdę bardzo fajne dodatki w przystępnych cenach. E, takie wazony w minimalistycznym stylu po osiemnaście złotych, które w H M kosztują grubo ponad pięćdziesiąt. Oczywiście największy szogun na całych zakupach. E, musiał znaleźć się w wózku, bo inaczej nic nie można zobaczyć. Oczywiście musieliśmy wejść na zabawki. Tutaj super zestaw z Playmobila w super cenie. E, były też bardzo fajne takie kwiatuszki suche, które wyglądały jak bawełna. E, oczywiście też nie może już zabraknąć ozdób świątecznych, jak na połowę listopada przystało. E, tutaj też macie bardzo duży wybór w naprawdę przystępnych cenach. E, różnego rodzaju kalendarze adwentowe, e, właśnie takie laski, pozytywki świąteczne. No naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo.
Dobra, jesteśmy już przystanek dalej. Marcin poszedł na swoją wizytę. My czekamy póki co w samochodzie. Byliśmy w takim tutejszym pasażu. Niby...
Daj.
Hej!
Tak.
Niby taki jak wszędzie, ale bardzo fajnie zaopatrzone sklepy. Także kupiliśmy taki, takie coś na kalendarz adwentowy. Pokażę Wam później. Miki wybrał sobie piżamę świąteczną. Także później Wam pokażemy. Teraz siedzimy, czekamy i zobaczymy, czy pójdziemy się zaraz gdzieś przejść, czy będziemy czekać w samochodzie. No, także tak to na razie <laughs> wygląda.
Kubka.
Aha, tak, Mikołaj pokazuje, że kupił sobie kubek ze świnką Peppą.
To co? Co, mamo?
Chcesz? No to już ci daję. My właśnie wróciliśmy. Z rzeczy, które kupiliśmy, to pampersy. Ja też wzięłam jakiś mały żel pod prysznic, bo nie mówiłam wam, ale idę do szpitala teraz w ten piątek, więc no. Wzięłam sobie mały, żeby po prostu nie targać dużego. Chłopaki tutaj wzięli kubki w Action, Psi Patrol i Świnka Peppa. One były po niecałe trzy złote.
Lody.
Zaraz, Mikuś, poczekajcie, bo Miki sobie tutaj kupił pizzę w Lidlu, taką zabawkową.
Mamo,
Poczekaj. Co jeszcze wzięłam, to na taki kalendarz adwentowy, tutaj takiego Mikołaja i tutaj będziemy umieszczać zadania od elfa. W tym roku, w zeszłym roku elf przynosił listy, a w tym roku będzie po prostu wkładał tutaj karteczki z zadaniami do wykonania. Kolejna rzecz to taka duża tablica magnetyczna, również z Action, bo po prostu ostatnio gubimy się z tym, co mamy do zrobienia, więc będzie wszystko zapisane. I ostatnia rzecz to piżama. Miki sobie wybrał taką piżamę z Grinchem świąteczną i tutaj mamy spodenki i bluzeczka wygląda tak i ta piżamka jest z Sinsaya, kosztuje dwie dyszki. I to by było na tyle. Poszliśmy, byliśmy też w Lidlu. Miki sobie wziął tutaj właśnie, o, zaraz wam pokażę, taką pizzę, tak?
Tak.
Na rzepy. O. No i to by było na tyle.
Cześć, dzień dobry. W czwartek my z samochodu.
To ty, mamo. To.
Tak, auta jeżdżą, jesteśmy w Zielonej Górze. Yy, tak naprawdę wyszliśmy z domu, ponieważ mieliśmy iść do jakiegoś parku, pojechać na jakieś pole, żeby chłopaki się wybiegali. Przez co ja też ubrałam się raczej e, ciepło <laughs> niż ładnie. A w, w trakcie Marcin stwierdził, że jedziemy do Zielonej Góry do Fokusa. Także trochę moje <laughs> ubranie dzisiaj nieadekwatne. No ale trudno. Mam na sobie po prostu golf, sweter i bezrękawnik, więc na cebulkę swoją drogą to te swetry z Mormua to są moje pierwsze wełniane swetry, jakie posiadam.
To jest kicior. To jest kicior. Kicior. To. I mnie można dosięgnąć.
I to jest w ogóle inna jakość, naprawdę inna jakość ciepła.
Ta mała rączka jest.
To faktycznie grzeje, a nie tak jak jakieś akryle dogrzewa. Także no to jest całkiem inny komfort. Swoją drogą, czekajcie, bo tutaj <laughs> macham ręką, żeby ostrość była na mnie.
On wygrał. Y,
Swoją drogą to jeszcze cały czas działa mój kod rabatowy do końca listopada.
on wygrał. On wygrał, mamo. On wygrał.
Tak, wygrał! Do końca listopada działa mój kod rabatowy. Podpiszę Wam na dole, bo to jest albo Patka dziesięć, albo Patrycja dziesięć, więc napiszę Wam. No, nie muszę o tym mówić już w razie co, tylko po prostu jak ktoś by sobie chciał skorzystać, to ten kod cały czas działa.
Wygrał, wygrał. Wygrałem.
A my tymczasem tankujemy auto, jedziemy do tego Fokusa, szczerze mówiąc, nie wiem nawet po co. Jedyny plus jest taki, że jest tam Homla, więc może będzie już coś fajnego, świątecznego, także zobaczymy. W ogóle, czy ja właśnie powiedziałam, że jeszcze nie ma nawet połowy listopada, ja będę dekoracje świąteczne kupować? Nie wiem. Ym, dobra, nieważne, jedziemy do Fokusa, zobaczymy, czy coś tam ciekawego jest. Później wrócimy i będziemy ogarniać życie. <laughs> Także do później. Wycieczkę w galerii zaczęliśmy od T K Maxxa i tutaj też już zaczynają się zestawy świąteczne. Z tej firmy miałam w zeszłym roku rzeczy w kalendarzu adwentowym i są naprawdę super, w bardzo rozsądnych cenach. E, tutaj mamy też zestawy z Glow. E, właśnie z tej firmy też gdzieś mi się ta firma już obiła wcześniej o uszy i słyszałam, że fajne są kosmetyki. E, naprawdę od wyboru do koloru, zarówno do twarzy, e, jak i do włosów. E, tych zestawów było naprawdę sporo. Jeśli szukacie czegoś w rozsądnych cenach, e, na prezent bądź nawet dla siebie, to tutaj jest, e, ogromny wybór.
Jest też sporo już takich zestawów popakowanych na zestawy świąteczne. Ten tonik swoją drogą bardzo polecam, bo jest naprawdę rewelacyjny. Tutaj w ogóle taki śmieszny dozownik na mydło. Jeśli lubicie świąteczne dodatki, to też warto zajrzeć do T K Maxxa, bo jest już tego sporo, a to zapewne dopiero początek.
Dobra, wróciliśmy. Wybaczcie, że tak mało wam pokazałam na przebitkach, ale po prostu e, Miki <laughs> odkąd nie ma wózka, to e, po prostu chodzenie po sklepach z nim to jest katorga, e, więc żeby cokolwiek w tym T K Maxxie zobaczyć, e, musiałam mu dać swój <laughs> telefon, bo inaczej e, no po prostu mijałoby się to celem. Proszę, Filip, odejdź na chwilę. No, także e, jeśli chodzi o to, co kupiliśmy, e, to Filip taką koszulkę z psim patrolem i ta koszulka kosztowała całe trzynaście złotych.
Moja. Moja.
Dobrze, Filip, możesz iść sobie ją włożyć od razu do szafki, proszę.
Ale ja chcę jakieś kosmetki.
E, Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to Marcin wziął sobie taką e, białą bluzę z takim napisem.
A ja?
I to jest w ogóle...
A ja?
Ty masz ciastko. <laughs> I to jest w ogóle firm, bluza z tej firmy. I ta bluza była przeceniona na cztery dyszki. I to jest właśnie, ja to lubię w T K Maxxie, że tam można znaleźć takie perełki. Chociaż ja przyznam się szczerze, że na damski bardzo rzadko tam zaglądam, bo po prostu nie umiem tam szukać. E, tutaj oczywiście jakąś chałwę Marcin wziął, bo oczywiście wejście do sklepu i nie kupienie żadnych słodyczy nie mogłaby mieć miejsca. E, tutaj jakieś szampony dla psa, e, do kąpania. I ostatnia rzecz to jest hit. E, Mikołaj, nie podjadaj. E, mówiłam wam, że ja mam mega problem z kupieniem kozaków, ponieważ wszystkie kozaki, e, nie zapinają mi się w łydkach, bo po prostu mam grube łydki. E, I tutaj tak sobie chodziłam właśnie z Filipem, przecho-, przechadzaliśmy się koło tych, e, koło butów, e, i wisiały takie kozaki.
Zjadane.
Zwykłe, czarne, one są takie delikatnie za kolano, e, i idealne do sukienek. E, szukałam czegoś takiego, e, właśnie z myślą o takich krótszych sukienkach sweterkowym, sweterkowych, żeby to fajnie przełamać. E, I tak popatrzyłam na te buty, mówię, a i tak mi się do nich noga nie zmieści, ale przymierzę. I jakie było moje zaskoczenie, jak mi ta noga weszła. E, są to kozaki E, ze Stradivariusa, takie zwykłe czarne i kosztowały osiem dyszek, także e, super. Zobaczymy, jak będzie z trwałością, ale no to nie będą kozaki na co dzień, tylko właśnie takie stricte do sukienek, także e, fajnie. E, no, musiałam wziąć, bo pewnie kolejnych bym szukała kolejne pięć lat i tak bym nie znalazła, także <laughs> wiecie, o co chodzi. Także to są nasze zakupy z T K Maxxa. E, my teraz idziemy pić kawkę i wrócę do Was jeszcze później. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, wieszaczki za mną, a to oznacza, że dwa filmy dla Was nagrane, e, i dwa filmy z Sinsaya, także jeden taki ogólny, drugi z sukienkami, e, także, e, no coś tam na kanale w najbliższym czasie będzie, także fajnie, że udało nam się to dzisiaj jeszcze zrobić. Przychodzę jeszcze na chwilę. E, Jak wiecie, współpracuję od pewnego czasu z marką Sleep and Glow, e, i właśnie dostałam od nich informację, że od jedenastego do dwudziestego czwartego listopada, e, rusza ich największa promocja w roku, e, czyli piętnaście procent na cały asortyment, e, w tym właśnie na poduszki. E, Także jeśli ktoś się zastanawiał, no to lepszej okazji w najbliższym czasie na pewno nie będzie, e, bo właśnie teraz z kodem patka piętnaście dostajecie piętnaście procent zniżki na cały asortyment, e, a normalnie było to tylko dziesięć procent, więc, e, wiecie, zawsze to fajna oszczędność. E, I zniżka działa między innymi, e, na poduszki, które, e, ja posiadam. E, I jest to poduszka Omnia, poduszka przeciwzmarszczkowa. E, tak jak już Wam, e, opowiadałam niejednokrotnie, e, właśnie czasami rano jak wstajemy, po prostu ta buzia jest opuchnięta, e, bo normalna poduszka, jak po prostu przyłożycie do niej twarz, to ona jest taka, wiecie, cała zgnieciona. E, natomiast tutaj macie takie specjalne wgłębienie, e, przez co jak położycie, e, właśnie twarz, to ona jest ułożona i się po prostu nie gniecie. E, I przez to tutaj, e, właśnie przy tej normalnej poduszce, jak sobie gnieciecie całą twarz, e, no to zmarszczki, które właśnie powstają tutaj przy oczach, na czole, e, dzięki temu Po prostu, no wiecie, ta twarz Wam się nie odgniata. No, także mała przerwa dla Mikiego. <laughs> Wracając do tematu. Jeśli można zapobiegać, nie ingerując w jakieś zabiegi drogie, kosmetyczne, chirurgiczne, to dlaczego z tego nie skorzystać? Więc jeśli po prostu chcecie, to właśnie od jedenastego do dwudziestego czwartego listopada działa promocja Black Friday'owa minus piętnaście procent. Oczywiście link zostawię Wam na dole. I to by było na tyle, jeśli chodzi o poduszkę. Jeszcze może tak organizacyjnie, bo jak już wiecie, wspominałam, że no w zasadzie Wy tego vloga oglądacie w sobotę, więc ja jutro jestem w szpitalu, czyli w piątek. Nie wiem, jak tam wszystko się potoczy, kiedy wyjdę i kiedy już się tak, wiecie, troszkę ogarnę, więc na pewno pojawi się mierzymy, ale może być tak, że po prostu kilka dni będzie przerwy na kanale, ale o tym pewnie poinformujemy Was na tablicy. Co, Mikuś, chcesz, to chodź. Także możliwe, że po prostu jakieś dwa trzy dni przerwy się pojawią, tak?
Ty mama.
No, także co, my uciekamy.
Tak.
Trzymajcie się cieplutko, tak?
Tak.
I co? Widzimy się w kolejnych filmach?
Tak.
Papa?
Ja to dwa.
Zrobisz papa? Pa!
To jest mój.
Możesz nacisnąć.